Witam serdecznie, z tej strony Ewelina Jakus. Dzisiaj chciałam omówić temat ziół, ponieważ taki temat ciekawy się po prostu rozwinął po naszej ostatniej kuchennej rewolucji. Dużo znajomych właśnie poprosiło mnie, żebym napisała coś o ziołach. Nagrała coś o ziołach. No nie wiem, jak do tego się zabrać, ponieważ mój asortyment jest taki wielki. I tutaj mam całą skrzynkę tych ziół, plus jeszcze różne herbatki i tam kropelki i w ogóle. Więc muszę pomyśleć, jak się do tego zabrać. Dzisiaj może zrobię takie małe wprowadzenie. Niektórzy dobrze wiedzą, że byłam chora na boleriozę. Niestety tradycyjna medycyna zawiodła. Lekarze wypisali tabletki, po których praktycznie w ogóle nie czułam się lepiej. Dlatego trzeba się zwrócić właśnie o wspaniałe dzieła stwórcze, które nam tutaj mają, rosną dookoła i są praktycznie za darmo. No niestety powietrze jest zanieczyszczone, woda, gleby, wszędzie ulice, pieski chodzą i siusiają, dlatego też samemu nie idzie zebrać ziół. Dlatego moje zioła kupuję w Reform House, tutaj w Essen, lub w Biohausie. Jeżeli jest taka okazja, gdzie jest park czysty, to też zbieram czasem zioła, przeważnie to skrzyp polny, bo jego rośnie tutaj akurat w moich terenach bardzo dużo. Ale inne zioła, takie jak te, kupuję właśnie w takich pudełkach w Biohausie. Zależy, które zioło kosztuje, bo to zależy, jakie zioło, bo niektóre tutaj 3 euro kosztuje. No a ten akurat duża paczka kosztuje 7-8 euro, widzimy, nie? Tak, i do walki z różną chorobą. Wiadomo, że bolerioza jest chorobą układową, atakuje Ci cały organizm, układ oddechowy, układ kostny, układ mięśniowy, hormonalny i wszystko, dlatego całe ciało szwankuje, masz potem reumatyzm, artretyzm i praktycznie wszystkie choroby świata. Dlatego ja kupowałam zioła, które właśnie specjalnie pomogą mi w tych dolegliwościach. Szukałam, czytałam dużo na ten temat, żeby sobie właśnie pomóc. Jeżeli chodzi o zioła na boleriozę, no to wiadomo, czystek jest dobry, nagietek, Czeć pospolita tak samo, ale to jeszcze o tym będziemy mówić. Ja jeszcze, jak nie kupuję w Reform House niektórych ziół, to praktycznie stosuję też herbatki różnego rodzaju. Tej firmy herbatki polecam, kupuję w ruskim sklepie albo w polskim sklepie. To jest dobra firma, szczególnie ta herbatka na oczyszczenie organizmu. Ja ją sobie piję zawsze na wieczór, ponieważ lepiej mi się śpi po niej. I ona oczyszcza nerki. A w ogóle na noc powinno się wypić szklankę wody, żeby nerki potrafiły się oczyścić właśnie podczas snu, bo wtedy nasz organizm oczyszcza nerki i zaleca się wypicie szklanki przedgotowanej wody przed snem. Oczywiście na początku można chodzić do ubikacji, ale potem organizm się przyzwyczaja do tego. Dobrze, ja tutaj jeszcze stosuję też taką herbatkę. Lipa. To też kupuję w polskim albo ruskim sklepie. Ona jest na układ oddechowy, właśnie jak jesteś chory, masz zapalenie gardła, zapalenie płuc, możesz stosować ją. Ona wydziela taki fajny śluz i to ci tak ładnie koi po prostu gardło. Tutaj mama mi też przyniosła różne kropelki rodzaju nalewki, to niestety są na alkoholu, może nie każdy może, ale jeżeli ktoś może, to też polecam takie naleweczki. Tutaj w aptece można kupić na gardło, na zatoki i różne zapalenia. Meditonzin, tak, można go kupić w aptece, kosztuje chyba 7 euro teraz kosztuje. Ostropest plamisty też na wątrobę, mielony można pić, rozpuścić. Siemię lniane oczywiście też mielimy i różne ziarenka mielimy. Już Wam mówiłam o czarnym kminku, mówiłam Wam o tymianku. Też kupuję w tureckich sklepach właśnie czarny kminek, niektóre zioła. Czy tymianek, czy goździki, czy kurkumę, czy imbir. I tutaj jest właśnie kurkuma, imbir. Wiadomo, trzeba, żeby być zdrowym, wyzdrowieć z jakiejś choroby, trzeba jeść tego dużej ilości. Dlatego najlepiej kupić ekstrakty z tych. Jeżeli kogoś stać, to powinien sobie nakupować właśnie takich ekstraktów i pić, bo my nie jesteśmy w stanie zjeść tyle tego, żeby nasz organizm się mógł właśnie zacząć bronić. Ale ja Że mnie nie stać z racji tego, to po prostu kupuję zioła i sobie je tak jem. Na przykład korzenie kupuję i jem. Piję to z miodem i z cytryną, rozpuszczam, albo po prostu nie mam czasu, to łyżeczkę i gotowe. I wypite. Raz dziennie jedną łyżeczkę starczy. Kurkuma robi żółte zęby, ale się nie martwcie, bo dzięki temu zęby się wybielają. Jeżeli chcesz mieć białe zęby, to przy okazji mogę Wam powiedzieć, że zróbcie pastę naturalną, czyli kokos, kurkuma, umyjcie tym zęby, jak chcecie, to jeszcze możecie trochę pasty albo jakiegoś olejku odświeżającego dać, wymyć i będziecie mieli bielutkie zęby, bo od tego właśnie zęby się wybielają. Dobrze, tutaj jeszcze z tej firmy mogę Wam polecić, bo homeopaci też mi polecali nieraz właśnie tą firmę i tam też można kupić dużo ekstraktów. No niestety na naszą rodzinę to dużo wychodziło, dlatego ja się leczę ziołami, to co jest dostępne, to co jest dostępne dla mojej kieszeni. Kupuję sobie właśnie różne ziółka i specyfiki. No dobrze. Tutaj jeszcze, jęczmień. Jęczmień i spirulinę miałam jeszcze, też stosowałam. No jęczmień, spirulina była dobra, jęczmień trochę nie smakuje mi. Już myślę, że on to już jest przeterminowany, ale go użyję do kąpieli, żeby można było się wykąpać. Przez skórę oczywiście organizm też super wchłania różne rzeczy, różne takie zioła. Dlatego jak coś nie smakuje, to można się smarować albo kremować. A propos jeszcze skóry, to to, co pomagało na reumatyzm, na mięśnia, bóle mięśni, bóle stawów, to jeszcze są dobre olejki eteryczne. Ja często kupowałam też olej z oliwek, czy tam hanft, czyli ten z konopi, oleje, które w Reform House można też kupić bez problemu, siemienia lnianego. Dodawałam olejki eteryczne 3, można najlepiej, 2, 3. Mieszałam i się po prostu tym smarowałam. Niektórzy w to nie wierzą, że to działa, ale w rzeczywistości to działa, bo nasza skóra w rzeczywistości pochłania bardzo dużo różnych rzeczy do środka. Nasz organizm też się żywi po prostu poprzez skórę. Dlatego ja nie używam zwykłych kremów, używam tylko coś naturalnego. No i te olejki eteryczne też bardzo lubiłam używać i się smarować tym, jak Afrodyta, czy tam jakaś inna Kleopatra, to no to w mleku się kąpała, nie? <laughs> Ale jak te w Egipcie kobiety właśnie olejami nasmarowywano, bo wtedy wiadomo, twarz się, skóra się ładnie robi, organizm to wchłania i też może to mieć wpływ na nasze zdrowie.
Dobrze, moi drodzy, to ja nie będę się już rozgadywać. Może następny filmik zrobię o czystku, bo to jest zioło, które na długo zawitało w moim domu. I następny filmik może jaki nagram, to właśnie zrobimy o tym ziółku. No, na razie dziękuję serdecznie za wysłuchanie i przypominam o subskrypcji albo komentarzu. Zostawcie znak po sobie, jeżeli mnie oglądacie i cieszę się, jak ze mną zostaniecie. Dlatego życzę Wam miłego dnia i do następnego razu.